Witamy serdecznie na Dniu Otwartym U K S W. Jest nam niezmiernie miło gościć Was w murach naszej uczelni.
A ten dzień spędzą z Wami
Mateusz Zboiński
oraz Daniel Śmieciński. Cieszymy się, że wreszcie po dwuletniej przerwie możemy spotkać się z Wami na żywo.
Ze mną jest już Zuzanna Kilanowska, przewodnicząca samorządu studentów U K S W. Zuza, czym tak naprawdę jest samorząd?
Dla mnie przede wszystkim, jako dla przewodniczącej, ale też dla studentki, można powiedzieć, że samorząd jest miejscem rozwoju, miejscem do poznania nowych, wartościowych osób i dla tworzenia wspaniałych wspomnień.
A gościem jest pani prorektor do spraw studentów i kształcenia U K S W, doktor habilitowana Anna Fidelus.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i rzeczywiście zanim odpowiem też na zadane pytania, i chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że dzisiejszy dzień zgromadził wielu kandydatów na studentów naszego uniwersytetu. Cieszy nas to, że z roku na rok pojawia się coraz więcej inicjatyw studenckich, pojawia się coraz więcej kół naukowych, pojawia się coraz więcej inicjatyw prowadzonych przez samorząd studencki i to jest ogromna wartość. Znajdziecie Państwo tutaj zarówno kierunki z obszaru nauk społecznych, humanistycznych, technicznych, medycznych. Błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński powiedział kiedyś, od siebie trzeba wymagać najwięcej. I właśnie chciałabym, żebyście Państwo wiedzieli, że to od Państwa, od Państwa determinacji, od Państwa sił zależy to, co Państwo osiągniecie.
Razem ze mną jest obecnie pani Marlena Miniewicz z działu Pomocy Materialnej.
Dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Każdy student, który z-, znajduje się w trudnej sytuacji materialnej, może ubiegać się o stypendium socjalne. E, oczywiście o każdy rodzaj formy pomocy materialnej nie dzieje się to z automatu, trzeba zawnioskować.
Razem ze mną jest pani Agnieszka Iwaszkiewicz z Biura Rekrutacji U K S W. Kiedy rozpocznie się rekrutacja?
E, Rekrutacja w tym roku rozpocznie się siódmego czerwca, czyli jeszcze troszeczkę trzeba poczekać, e, o godzinie dwunastej.
Jest Adam Rychert.
Na Erasmusie byłem na Węgrzech. Wyjechałem, udało mi się wyjechać w pierwszym semestrze drugiego roku na studiach. Mój współlokator był na przykład z Turkmenistanu.
E, moja współlokatorka była z Kolumbii i mój drugi współlokator był z Kostaryki. No chcąc nie chcąc zmienia się trochę światopogląd, co według mnie jest czymś pozytywnym.
Panią Emilią Firkowicz oraz panią Magdaleną Sobolewską. Czym kierować się w wyborze kierunku studiów?
Ja myślę, że różnymi rzeczami. Myślę, że na pewno warto brać pod uwagę zainteresowania, to co lubimy, co nam w duszy gra, a także wiedzą o rynku pracy, o zawodach, na czym polegają, jaki jest tam zakres obowiązków.
Właśnie serdecznie zapraszamy maturzystów, którzy jeszcze nie są tak do końca zdecydowani na dany kierunek, aby właśnie wspólnie z doradcą zawodowym odkryć przede wszystkim siebie.
Znaczy na pewno nie warto się poddawać, jeśli nawet dany cel wymaga czasu, ponieważ czas i tak upłynie.
Mamy nadzieję, że przekonaliśmy Was do studiowania właśnie tutaj, na U K S W. U nas wśród studentów krąży takie hasło, które już dzisiaj powiedziała prze-, nasza przewodnicząca samorządu, które chętnie Wam powtórzę. Nasze miejsce jest tu, na U K S W.